Że przedzieramy się do opuszczonego miasta. Już je widzimy. Także
Niesamowicie to wygląda.
No.
już jestem w wieży. No, nie było chętnych. Nie było chętnych na wejście. Wycieczka posuwa się dalej. Kiedyś tętniło życie. Nie ma przejścia, no co no.
Nie ma.
Bagno?
Opuszczone miasto się broni. Przekopali fosę, żeby pewnie szabrownicy nie chodzili.
Tam jest czyściej, Grzesiu,
No.
Potłuczona butelka.
No, zobaczymy jak.
No idziemy.
No to Tomek roztworzył nawet sejf roztworzył. Nic w sejfie nie ma.
Nie wiem, zamknięta ta mała skrytka.
Tomasz. A to... Nie chce się to otworzyć, tak? Chodźcie, mamy sejf! Buba, tu są lekarstwa, może zobacz. Co? Każdy szabruje, no. Co? Sobie coś zrobił. Lekarstwa tam masz, jak chcesz. Zobacz, tam masz lekarstwa. A co tutaj? Paszport, widzisz? Trzymasz takie malowidła na ścianie, tak?
Mhm.
To sądzisz, że to jakiś dziecinny pokój?
No tak.
Ale zobacz, jakie pomala. Jeszcze można byłoby to ściągnąć i zabrać, no.
I tak zwinąć jakby na ścianę.
Kiedyś osiedle tętniło życiem. A dzisiaj wszystko wymarłe. Dalej kontynuujemy spacerek po wymarłym osiedlu. W niektórych pomieszczeniach jeszcze prasa do czytania została. Co to za gazetki? Teraz narada. Gdzie iść?
Chyba gdzieś tu, bo ja tak mi się wydawało, że słyszałam.
Na części. Co, co?
Wiesz co, czekaj, ja nie mogę nadążyć, bo zrobię zdjęcia ten.
To przechodzą po rurach na drugą stronę.
No właśnie, Wojtek nie nagrał wtedy, kiedy
Ale to co było? Gdzie was złapali was i co powiedzieli wam?
Najpierw do nas strzelali przecież najpierw, do was też?
Nie, nie, nie.
Strzelali?
Z takiego no hukowca jakiegoś.
Znaczy, bo miał gościu, widzieliśmy, że ma pistolet, ale nie widziałam, że strzelał.
Ale jak strzelił, tak udawał, że strzela do góry, tak?
Do góry strzelali.
I co, żeś się przy...
No tutaj tędy.